Hejka, siemka, witam wszystkich w czwartek 15 maja, tuż po godzinie 16, a ja przed flamingowym lasem. Jeszcze tabliczki nie ma, że to flamingowy las, ale taki pomysł kiedyś był Goliata. Pozdro serdeczny Dawid, żeby na przykład zrobić taką dechę i coś w tym stylu i tutaj, że to jest flamingowy las. No bo ale dobra, nie o tym. Idziemy w las. Ze mną oczywiście torba i rękawice, no bo nie może być inaczej. A więc odcinek ze sprzątania lasu. No i tak, no idę sprawdzić jedno miejsce. Wspomniałem wcześniej właśnie o Goliacie, bo kiedyś Goliat właśnie z Justyną tutaj dali mi namiary, że w jednym miejscu jest coś niepokojącego. Przy tej okazji gorące pozdrowionka dla Was. Idę to sprawdzić, idę to zobaczyć. Sporo takich miejsc w lesie się pojawia. Wniosek jest taki, że gdzie się posprząta, tam znowu ktoś coś nabałagani. Tak więc idziemy to obadać. Dzisiaj tak później do lasu się wybrałem. Pogoda jakaś taka dziwna się zrobiła. Rano tak nieprzyjemnie, chociaż teraz też nie mówię, że jest jakoś tam ciepło i wiosennie. Jest <laughs> jesiennie, bym tak powiedział. Chłodno i nieprzyjemnie. Dobra, dość tego rymowania. Czas się zabrać do sprzątania. Dobra, porozglądam się tutaj, postaram się znaleźć to miejsce, na które dostałem namiary. Wzdłuż drogi taka instalacja. Rury przeciągnięte, połączone. Ciekawy temat, czy coś tu będzie kopane. Cały czas w tym lesie generalnie coś się dzieje, coś się wyprawia. Ale zrobiło się mega zielono. To trzeba przyznać. Przejdziemy się najpierw w kierunku flamingowego drzewa. Przekroczymy te rury. No i tak, pokręcimy się tu i tam, po krzaczorach, pozaglądamy. Pod flamingowe drzewo też trzeba pójść. Tutaj na drzewie taki sygnał. Nabita puszka. Nie lubię takich tematów. Z drugiej strony lepiej, aby miała leżeć na ziemi. Mamy 10 groszy. Cyk. Wycieczka do Lidlomatu znowu się szykuje. <laughs> Stało się to modne i powszechne. No i fajnie, że ten Lidl pomaga tutaj w tym temacie.
Tutaj coś tam latają, jakieś ptaszyska. Tutaj też czysto. To kiedyś było takie obozowisko, które zlikwidowałem. Dobrze, nie o to miejsce chodziło. Szukamy dalej. Pod flamingowym drzewem też czysto. <laughs> Grzyb nie rośnie, nie ma go tutaj. Może urośnie następny jesienią. Tak więc pozdrawiam wszystkich gorąco spod flamingowego drzewa. Generalnie nie ma większych incydentów, że tak powiem. W lesie naprawdę czysto jest. Tu ci, co oglądają i co wiedzą, to jest ta miejscówka, co zawsze na drzewie wisiały te śmieci. Zawsze, no często tu wisiały. Na razie nie ma nic. No i to cieszy, jest czysto. Wystarczy ino pochwalić, nie? Ino pochwalić. Na tych drzewach nic nie wisiało, nic nie wisi, a tu już leży wiśnia. Cyk, do szkiełka pójdzie. Tutaj folioczek. Ja już widzę, o co chodziło i mamy to. Tam coś się wydarzyło. Opony są. No, no. Niedobrze. Nieładnie. Butelczyna. Zdesperowana. Patrzcie. Masakra. Dzięcioł. Żuczki zostają w lesie. Butelka wychodzi ze mną. Coś tu było. Było tu jakieś obozowisko robione, kombinowane. Jakaś ziemianka. Stanowisko strzeleckie. Okej. Taka sytuacja, taki temat. Będzie co robić niestety. No nic, no trzeba pomyśleć, co z tym zrobić. Opony poukładać. Śmieci pozbierać. W oddali pociągi słychać. No, ktoś coś tutaj urządzał. Taka sytuacja. Pełno tu jakichś worków, folioków. Ktoś tu jakiś obóz miał. Szałas. Ktoś tu koczował. Dobrze, na razie sobie to koło torby podkładam.
Tutaj jeszcze taka rurka, przejścióweczka. Wygląda na to, że była nowa. To się przyda, tego nie wyrzucimy. Tutaj takie obkopane korzenie. Tutaj, tam też widziałem. Ewidentnie dziki tutaj harcują i buchtują. I to jest fajne. I w blasku słońca stara flamingowa. Było pochmurno. Słoneczko wyszło. I tu kolejne surowce wpadają. To wyprostujemy. I będzie do Lidla, nie? No tak, no te małe puszki to ewidentnie, że tak powiem, opłaca się dawać do tego Lidlomatu. Kolejny tutaj żuberek w słońcu się wygrzewał. No i co? No trzeba będzie wziąć te opony, to wszystko wynieść. Pokręcę tu się jeszcze po okolicy. Tam jest to obozowisko. Ale zawsze w promieniu, że tak powiem, 20 metrów czy 50 to warto się porozglądać wokół takich miejsc, no bo wiecie, takie folioki to wiatr robi swoje, nie? Zwierzyna też pewno może i to rozniesie. A jak tutaj ktoś dotarł z tymi oponami, to z puszką z piwa też mógł, nie? Bo tak generalnie to fajnie jest w tym lesie. No i w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem też pozdrowić pierwszą trzynastkę obecną na premierce na czacie filmu ze sprzątania lasu ostatniego. I byli to: pierwszy był Lechu 1982, pozdro serdeczny Lechu. Drugi był Stanisław P, pozdro serdeczny Stanisław. Trzeci Co w ziemi nie leży, a więc pozdro serdeczny Mirek. Czwarta była Katarzyna Sikora, pozdrawiam cię serdecznie Kasiu. Piąty był Wiesiek Pawnuk, pozdro serdeczny Wiesiek. Szósty był Jan Matejka, a więc Achuj Janku. Siódma była Ewa Jach, pozdrawiam cię serdecznie Ewo.
Ósmy był Wojciech Kostecki, pozdro serdeczny Wojciech. Dziewiąty Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Dziesiąty Łukasz Święch, pozdro serdeczny Łukasz. 11. Mariusz Pan, pozdro serdeczny Mariusz. 12. był Gałgan, pozdro serdeczny Gałgan. I 13. był Osadnik z Odzysku, pozdro serdeczny Maciek. Wielkie dzięki dla Was właśnie za aktywność, za obecność. No i oczywiście dziękuję bardzo wspierającym kanału Flaming Recykling właśnie w takich tematach, w takich akcjach, żeby tego nie było w naszych lasach i nie będzie tego zaraz. I jako wspierający są to Studio Gier. Wielkie dzięki za przyłączenie się do wspierania mojego kanału. Drugi Maniek, Mariusz Pan, Beatka, Goliat, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek, Lechu 1982 i Neodymowy Kasta. Wielkie dzięki dla Was za właśnie wspieranie mojego kanału. No i co? <laughs> Muszę sobie pozbierać te swoje śmieci. Jak sobie nazbierałem, no to teraz sobie muszę je spakować. Myślę, że te wszystkie folioki to bez problemu wejdą mi do tej torby. Tą taśmę jeszcze oddzielę od tego drewna. Drewno niech zostanie w lesie. Dobra, nie ma co gadać, trzeba coś tutaj podziałać. No i tak, wygląda to zdecydowanie lepiej. Tak powinno być to miejsce pozostawione. Tu już mam wszystko przygotowane. No i tak się zastanawiam. Trzy opony. Tak, są trzy oponki. A przecież pojazdy generalnie mają <laughs> cztery. Chyba że to jakaś trójka była. Więc rozejrzę się tu jeszcze po okolicy. No musi być gdzieś czwarta opona, nie? No. Chyba że się mylę, ale dobra. Dla czystego spokoju jeszcze tu taki zrobię patrol w tą stronę. To jakaś części samochodowe. Ok, blisko, blisko. To jest związane z oponami. Tutaj patrzcie, folioczek. No w tym trawsku może gdzieś ta opona się ukrywa. Albo jej nie ma. Tym czymś jest taki <laughs> folio papierowe opakowanie. Prosto z pieca. Jakaś pełno tu bułeczki w tym były. Pyk. No tej folii tu jest bardzo dużo. Tak sobie patrzę. Kolejna. Tutaj też takie, że tak powiem, klepisko, polana. O, jest Tasia, jest Tasia. Netto, to zaraz będzie brutto. Dobra, napełniamy. Przyda się.
I tak to wygląda. I pyk. Coś tu na kleszcze było. Och! No jest środek na kleszcze. No, pytacie często o kleszcze. No już w tym roku już jednego przyniosłem do domu albo wyniosłem z lasu. No niestety są. Trzeba uważać. No i tyle, no. No i tak uwielbiam się szwendać po lesie. Tak właśnie pałętać po tych krzaczorach i innych tematach. Nie wiem dlaczego, no ale tak mam, że lubię to robić. I las, patrzcie, wydaje się, że niby jest czysty, nie? A zawsze coś się znajdzie. Jest i buteleczka zwrotna. Tyskie, patrzcie, jeszcze stary wzór etykiety, to było Tyskie Gronie. No taka moja tutaj fanaberia na temat tych tematów. Dobrze, butelka na bok, tu oczywiście puszeczka była. Jakaś reklamówka, jakaś tasia. Robimy sobie bazę. Miejsce typowo, nie? Ogniskowe, bo ognisko było. Jest na czym usiąść. No i potem tak to wygląda, nie? Dobra, ogarniamy teraz tutaj teren. No i surowce do tasi. I kolejny folioczek. No to folia tu jest wszechobecna. Jeszcze tutaj jedno takie miejsce wypłaszczone, że tak powiem. No ale jest czysto. Dobra, wracam do moich opon. Dobrze, wszystko zniesione w jedno miejsce. Czas na znoszenie tego do samochodu. No, dwa podejścia na pewno, nie? Z dwoma oponami muszę iść. Jeden kurs i drugi kurs z torbą i z trzecią oponą. Także nie ma na co czekać. No, pomysł jest taki, że sobie to wyniosę do drogi tutaj leśnej, a potem od tej drogi będę to wszystko nosił znowu do samochodu. Chyba że samochodem podjadę. Zobaczę jeszcze. Dobra, zaczynamy spacer farmera. A tu mi słońce jeszcze coś podświetla. No tak, dobrze widzę, dobrze widzę. Patrzcie, buteleczka zwrotna. Rzucimy tam w kierunku mojej torby. Cyk, będę pamiętał. Dobra, widzicie, nam natura się broni i też pomaga.
Huh. Jestem przy drodze. Pyk. Zostawiamy to tutaj. Idę po tamto. Nie na miejscu. Buteleczka podjęta. A więc druga, 50 groszówka. No dobra, idziemy z tym tematem, z tymi tematami. <laughs> Idąc tak z tymi dwoma oponami, to tak powiem, troszeczkę pobłądziłem, bo <laughs> wyszłem zupełnie w innym miejscu. Nie chciałem wyjść, ale nic, no. Trzeba się nachodzić. Nie ma lekko. Dobra. A więc tak. Miejsce zostaje czyste i to mnie bardzo cieszy. No patrzcie. Roleczka z taśmy. Zapewne z tej srebrnej. Jeszcze coś by się tutaj nazbierało. Dobra. Wracamy do drogi. No i tak, już na drodze. Cyk, bazę tu zostawiam. Nawet te śmieci tutaj. Niech sobie czeka. Tu jest wejście, tam jest w tamtej stronie flamingowe drzewo. Tam jest stacja żwaków. A ja idę tutaj na tą drogę, co na działki prowadzę. Bo jakoś tak szedłem i tam doszedłem. <laughs> No nic, no taka przygoda. No i tak, idąc tak z tym wszystkim, no to człowiek się zastanawia, nie? Że no mnie to tam troszeczkę energii kosztuje, nie powiem, że nie. Wyniesienie tego, ale że komuś to się chciało to przytargać, no normalnie, no nie wiem, nie umiem tego określić, podziwiam, bo mnie by się nie chciało, nie? No ale widocznie ktoś miał taką potrzebę, no chyba że ktoś przyjechał autem, rozkręcił i tylko opony zostały. Są, czekają na mnie. Przy okazji ci co nie wiedzą, no to taką troszeczkę poznają topografię tutaj tego flamingowego lasu, o czym też wspomniałem na początku odcinka. <laughs> Co wy o tym myślicie, żeby tam taką dać informację w tablicy Flamingowy las. Dobra, Flaming bierze opony i wychodzi do tamtej bazy. No i pomalutku, pomalutku i to wszystko wyniesiemy. Teraz dopiero będą ludzie w ogóle patrzeć, nie idzie koleś z oponami. <laughs> To będzie kurde dobre. Nie wiem, czemu mi to śpieszy. Uwaga, jedzie Passerati. Może chcą kupić leciwe zimówki. Ale ino trzy ślady będzie zostawiał.
Pyk, pyk. I muszę się wrócić, nie? No bo widziałem coś kątem oka. A ja tak nie mogę. O. To oczywiście papiżoki, to tego nie zbieramy, żeby nie było wątpliwości. Ale ktoś tutaj nabrał energii i go no go do lasu poleciał. Cyk. No co, no idziemy dalej. Teraz troszeczkę, żeby zmienić. Dwie tasie i oponę. I lecimy do samochodu. Uwaga, lekkie zaciekawienie. Kurde, pozamykali już okna, bo myśleli, że ktoś oponami handluje w lesie. Pyk, pyk. Dobra, zostawiam to przy samochodzie. No myślę, że nikt mi tego nie zabierze. Najwyżej podzielę się. Dobra, wracam po tamte dwie opony. No i sama już się martwiłem, że ich nie będzie, bo tyle obcych osób się kręci po lesie. Jeszcze by mi zabrali te opony. Taki włączył mi się humorek. Dobra, ostatni kurs. No i tak, mamy to. Pyk, pyk. A ja tam jeszcze po drodze coś widziałem. Muszę się wrócić, muszę się cofnąć. Tu był papierek. Tutaj flamingówka. 10 groszy. Jak nic. Mała puszka najlepsza. I właśnie widziałem to. Dupko od flamingówki. To już widziałem z drogi. Dobra, warto się było wrócić. Wracamy do auta. Pyk. No i fajnie, wszystko zniesione. No, jak mówiłem, sporo energii, troszeczkę czasu, ale najważniejsze to są chęci, żeby to zrobić. Tu jeszcze na wjeździe do lasu można też posprzątać. No i co tu jeszcze? Dobra, muszę nazbierać myśli. Ludziska się na mnie tu patrzą, tak bym przywiózł te śmieci przed chwilą i kombinował, jak to wywalić to do tego lasu. No niestety, tak to wygląda. Ktoś musiał przywieźć, ktoś musi wywieźć. Elegancko, wszystko się mieści.
No i bagażnik pełen. No i tak, no taka misja. Śmieci w lesie to się nigdy nie skończą, niestety. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Justyny i dla Dawida za to, że daliście namiary na to miejsce. O, jedzie pociąg. Także super. Udało się akcję zakończyć. Jutro oczywiście jadę z tymi oponami na PSZOK. Tak to wygląda. Co tam sobie to posegreguję jeszcze te śmieci. No troszeczkę puszek, troszeczkę butelek zwrotnych wpadło. Fajnie. Folioki wywalimy. No i co? I las troszeczkę czystszy. No bo na pewno sporo tych skarbów w lesie się ukrywa. No i na przejeździe nam coś tutaj grają. Czarne chmury nad nami. Coś to ciśnie. Fajnie. Poleciał zielono-biały pociąg. No i co, no moi kochani, standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału i hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś.